Super Zbieracz Lublin, Juwenalia 2013. Będzie super. Zapraszam. To kolega mówił wcześniej, że się
Ale się zajebiamy dzisiaj, ja pierdolę.
Oj tak, będzie fantastycznie. A ile będzie to zbierać? Będzie to zbierać. Oj tak. Jest super, naprawdę. Juwenalia. Juwenalia 2013. Dziękuję, dziękuję za zdjęcia, dziękuję za zdjęcia. Jestem z wami, witam. Juwenalia 2013, Super Zbieracz Lublin. Jestem z wami. Naprawdę, naprawdę. Jestem z wami, witam. Jesteście ze mną. Jestem z tobą, jestem z wami. I jedziemy. Juwenalia 2013. Juwenalia 2013. Jest fantastycznie. Jedziemy do przodu. Jedziemy do przodu.
Proszę tego pojąć!
Dokładnie, dokładnie. Jedziemy do przodu. Jedziemy do przodu. Jest super, super zbieracz. Tutaj, proszę bardzo. Nagrania, nagrania, super zbieracz. Jestem z wami. Jestem z wami. YouTube, kanał Grzesio 256. Super G, jestem z wami. Dokładnie. Witam, witam. Na jezdnię teraz? Na jezdnię czy chodnikiem? Jak pan uważa? O. Jedziemy. Aleje Racławickie, super zbieracz Lublin. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Super zbieracz uczestniczy w Korowodzie 2013. Popatrzcie, jak atmosfera. Księżniczko! Hej, księżniczko, zapraszam. Księżniczko, witaj, to ja twój super zbieracz, witaj. Cześć. O tak, jest fantastycznie. Witam. Dziękuję. Jedziemy, jedziemy do przodu. Super zbieracz Lublin, profesor butelkologii stosowanej i puszkologii wtórnej jest z wami. Naprawdę, jest super.
Jestem z wami, super zbieracz Lublin. Witam, witam kolegę, witam koleżanki, witam. Nadeszła era super bohatera, jestem i przybywam. Korowód 2013, Korowód 2013 i super zbieracz Lublin. Jestem z wami, idziemy do przodu, idziemy niczym Armagedon. Ja i tysiące ludzi, super zbieracz Lublin, kanał Grzesio 256 YouTube. Dziękuję bardzo, dziękuję za kryształ mocy. Bardzo proszę do skrzyneczki kolega dorzucić. Jak się zmieści, jak nie, to trudno. Jedziemy do przodu, jedziemy do przodu, super zbieracz jest z wami. Jedziemy do przodu, dziękuję.